Jeśli kiedykolwiek miałeś plan, byłeś zmotywowany, a nawet podekscytowany, a mimo to znowu tego nie zrobiłeś, odwlekałeś na później, zajmowałeś się wszystkim, tylko nie tym, co powinieneś, a na końcu została ci tylko jedna emocja, frustracja, to nie musi być historia o lenistwie. To może być historia o emocjach, które próbujesz w sobie uciszyć. Prokrastynacja to często ucieczka od napięcia. Nie przed zadaniem, tylko przed tym, co to zadanie w tobie uruchamia. Być może presję, lęk przed porażką, wstyd, że znowu się nie uda, albo wspomnienie, że kiedyś próbowałeś, zabolało. I wtedy odpala się automatyczny mechanizm. Zrobię to później, jeszcze nie jestem gotowy, najpierw ogarnę coś innego. I to nie jest twoja wina. Umysł działa w taki sposób, żeby unikać bólu. Ale kiedy odkładasz coś po raz dziesiąty, ten ból wraca. Tylko w trochę innej formie, jako frustracja, przytłoczenie, poczucie winy. I widzisz, tłumione emocje zawsze będą szukać ujścia i to nie jest pytanie, czy znajdą, tylko kiedy. Wybuch złości, autosabotaż, gdy zaczyna się układać, wyczerpanie, choć niby nic nie zrobiłeś, a czasem całkowita rezygnacja z działania. To efekt tego, że tłumienie emocji nie jest rozwiązaniem. To jak ściskanie sprężyny, ona w końcu wystrzeli. Dlatego jeśli odkładasz, to nie pytaj tylko, jak się zmotywować. Lepiej zapytaj, co teraz czuję, co tak naprawdę próbuję w sobie uciszyć. I daj sobie przestrzeń, żeby zajrzeć głębiej niż tylko w swój kalendarz. Bo często to nie brak motywacji nas zatrzymuje, tylko coś, co nadal boli. Zrozumienie siebie to pierwszy krok do zmiany. Nie walcz z tym, że prokrastynujesz. Zacznij widzieć, przed czym naprawdę uciekasz. Zapisz tę rolkę i wróć do niej, gdy znowu utkniesz. Obserwuj, jeśli chcesz uczyć się siebie, a nie tylko siebie poganiać.